Ostatnio słyszałem o takim określeniu Litwacy. Kim oni byli? Byli to Żydzi przybywający do Królestwa Polskiego z tak zwanej rosyjskiej strefy osiedlenia. Rosyjską strefą osiedlenia nazywamy wschodnie tereny pierwszej Rzeczpospolitej, a zachodnie tereny Imperium Rosyjskiego. Byli to Żydzi głównie z terenów Litwy i północnej Białorusi, dlatego Litwacy. Emigrowali w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi, tysiąc dziewięćset piąty oraz tysiąc dziewięćset siódmy. Z tego względu właśnie w okresie międzywojnia tak duża populacja Żydów była w drugiej Rzeczpospolitej. Pierwsza fala Żydów, czyli Litwaków, przybyła do Królestwa Polskiego w liczbie około siedemdziesięciu tysięcy rodzin, czyli liczymy, że mieli po trzy, po troje, czworo dzieci, jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób. W większości byli to Żydzi zasymilowani na Rosjan, tacy Żydzi kultury rosyjskiej. Zostali oni niechętnie przyjęci przez Polaków, którzy widzieli w nich narzędzie do rusyfikacji, a także przez Żydów Żydów, czyli Żydów ortodoksyjnych, którzy nie pałali do nich jak, jakąś sympatią. Drugi napływ był związany z wydarzeniami rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. Litwacy propagowali separatyzm, a zwalczali asymilację narodową i kulturową, co spowodowało jej czasowe ustanie. Przez to właśnie w okresie drugiej Rzeczpospolitej mieliśmy tak wiele miast na wschodzie, na Podlasiu, w której to mieszkający Żydzi nie umieli nawet mówić po polsku. Emigrowani, emigrowali oni szczególnie do Warszawy, do Łodzi. Zajmowali się oni głównie różnymi rodzajami handlu, kantorami, składami, magazynami. Tworzyli lombardy, dawali pożyczki. Zmonopolizowali w większości ten rynek w Polsce. Stąd przeświadczenie o Żydzie lichwiarzu i nie jest to żaden stereotyp, a prawda historyczna. Wedle zapisków i danych większość z Litwaków zginęła w okupowanej przez Niemców Litwie i była mordowana przez Litwinów oraz Niemców. To tak wrzucam jako ciekawostkę.